Cześć, witajcie, ja jestem Faust, a to jest Europa Universalis cztery, tym razem single player. Powracamy do kampanii, e, właśnie solo, no i miało być Mali i leci od razu Mali, bez przedłużania wskakujemy, czekaliśmy na to tak długo, nie ma co w tym momencie jeszcze bardziej tego wydłużać. E, no jak widzicie, równolegle, e, pojawia się seria z YouTube Universalis, z Multika, gramy sobie w piątkę. E, jeszcze nie do końca się tam znamy jakoś mocno, ale gra się przyjemnie. E, mniej więcej poziom jest podobny, no cóż, e, człowiek uczy się całe życie przynajmniej dzięki temu. E, trochę też się nauczyłem o agresywnej ekspansji, zresztą Lukas też się trochę nauczył, zresztą jeśli śledzicie, e, to zobaczycie, co się dzieje, a dzieje się sporo, chociaż gramy naprawdę na, e, powolnej prędkości, to dzieje się sporo. Ale wracajmy do Mali. Otóż e, Mali wspaniały kraj, e, mój ulubiony, jeśli chodzi o ten region po prostu, bo ma całkiem niezłe idee, e, i ogólnie można z nim robić całkiem fajne rzeczy. E, przede wszystkim właśnie przejrzyjmy wszystkie zakładeczki, jak to zwykle mamy w zwyczaju. Otóż tak, zaczynamy mm, z rodzajem, e, rządów, e, plemiennych, tribal, i możemy później je zreformować, e, ale na razie wygląda to tak, że tribal daje nam minus jeden unrest, plus dziesięć, e, minus dziesięć procent core creation cost, co jest bardzo fajne, tyle że diplomatic relations minus jeden, co się pałę totalnie, bo my będziemy chcieli mieć całkiem sporo, e, wasali, będziemy chcieli też w sumie sporo anektować i będziemy chcieli mieć sojuszników. Jeśli chodzi o kultury, no to no, tylko Mali jest akceptowane, e, a kulturowo wygląda to całkiem, powiedziałbym, nieciekawie. Mm, kultur jest tutaj bardzo dużo, nasza grupa kulturowa obejmuje tylko tyle. Zna-, znacznie większa jest, e, na przykład, no w sumie one są w miarę podobne, jeśli chodzi o rozkład. E, tak czy owak, e, no ja będę dążył do państwa jednokulturowego. Tak, sk-, w sumie za dużo razy już grałem, e, humanistycznymi, e, tolerancyjnymi krajami. Teraz będę chciał polecieć w religię, e, i pokonwertować te wszystkie kultury na jedną. Jedno państwo, jedna wiara, e, jedna rasa. <laughs> O, tak to powiem. Biała siła, biały stan, biała Polska, Grzegorz Braun, że tak zacytuję. Mm, Dobra, e, co my tutaj mamy dalej? No żadnych country modifiers. No i jeśli chodzi o rządzących, no to powiem, że są... No gorzej ma już chyba tylko Kastylia, naprawdę. Enrique zero zero zero, e, no u mnie jest Uli jeden jeden jeden. No to niewielka różnica, ale zawsze.
Teraz rządzi e, Musa trzeci Keita jeden zero zero. No to też wow, po prostu szok. No ale cóż, mam nadzieję, że to się e, zmieni. E, wypowiemy jakąś szybką wojnę, spróbujemy go zabić. E, dalej, dyplomacja. Wybierzmy sobie rywali, na pewno Mossi, bo widzę, że już mnie zrywalizowało, tak jest. Na pewno Jolof, który jest tutaj. Nie ukrywam, e, już pewne rzeczy robię na pamięć, bo już naprawdę nie raz grałem Mali. Bardzo przyjemna rozgryweczka. Jednoczenie tego regionu jest bardzo przyjemne. Później odbijanie ziem od, od kolonizatorów, później ekspansja właśnie w stronę kolonizatorów. No czysta przyjemność. Jolof, no i teraz na koniec jeszcze albo Jenne, albo Macine. Chyba Jenne. Dobra, mamy trzech rywali. E, dalej, ekonomia. Całkiem nieźle, z tego względu, że mamy dwie aż kopalnie złota, e, co nam niestety również gwarantuje aż dwadzieścia siedem, zero przecinek dwadzieścia siedem procent inflacji rocznej. To jest bardzo dużo. Niestety. Jeśli chodzi o resztę przychodu, no to całkiem jest spoko ze względu na podatki. Reszta bez zarzutów w sumie. Możemy usunąć flotę, tak patrzę, bo tracimy na niej prawie dukata. Armia na, na nic prawie. Ok, handel jest ok, ale wyślijmy gościa z Ivory do Timbuktu. Technologia, no Sub-Saharan sto sześćdziesiąt procent kosztów technologii, co jest zamiast sześćset to płacimy dziewięćset czterdzieści nawet. No cóż, idee. Przejrzyjmy sobie nasze idee. Startujemy z Land Attrition minus dziesięć procent i Tolerance of Heathens plus dwa. Co jest całkiem niezłe właśnie. E, niezła baza do e, pójścia w humanistyczne, ale ja już powiedziałem, znudziło mi się bawienie w humanistę. E, teraz lecimy w jedną religijną i jedną narodową e, wspólnotę w ramach państwa. No i nasze idee wyglądają tak. Income from vassals plus dwadzieścia procent, Production Efficiency plus dziesięć procent, National Manpower plus dziesięć procent, dy-, dyscyplina plus pięć procent, Yearly Navy Tradition plus pół, Merchant jeden i Trade Efficiency plus dziesięć procent. Na końcu, po ukończeniu idei, plus dziesięć procent Infantry Combat Ability. Co o tym sądzę? Powiem tak, to jest średnie, to jest nawet niezłe, to jest bezużyteczne, to jest nawet niezłe, to jest nawet niezłe, to jest bardzo dobre, to jest takie średnie, to jest dobre, to jest dobre. No i kończący Infantry Combat Ability plus dziesięć procent jest naprawdę, naprawdę powyżej średnie, że tak powiem. Nie jest złe, e, no, nawet powiedziałbym, że jest niezłe. Misje, wybierzmy sobie misję Conquer Yatenga. Gdzie jest Yatenga? Yatenga jest tutaj, w Mossi.
Nie atakujemy tego na razie. Rival of our rival. Macina Opinion of Mali. sto, nie dziękuję. Achieve Religious Unity. Tak, to jest coś, albowiem zaraz przejdziemy dalej. No, może właściwie od razu wskoczmy do Religion. No, jak zobaczycie na mapkę religijną, e, to cóż, no nie wygląda to zbyt dobrze. O moment. Podgłośnijcie. La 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 la. Kocham tą po prostu e, muzykę, która się włącza w grudniu zawsze. We wszystkich gierkach Paradoksu to jest piękne po prostu. Taki klimat świąteczny nawet w grze. Em, no dobra, wracając. No niestety nasz Religious Unity jest bardzo biedny, albowiem tylko nasza stolica jest sunnicka, wszyscy inni są animistami. Trzeba to oczywiście zmienić. Wysyłamy od razu. E, no i tyle w sumie. Jeśli chodzi o stability, no to tutaj nie ma nic specjalnie, jacyś drobni buntownicy bez większych problemów tutaj myślę. Jeśli chodzi o force limit, zaraz będziemy mieli trzynaście aż, czyli można doszkolić aż dwa oddziały jeszcze. Pokuszę się na jeden oddział piechoty i jeden oddział kawalerii. No i to wszystko. Jeśli chodzi o dowódców, to będziemy oczywiście używali naszych, e, naszego króla i następcy, którzy są tak beznadziejni, że aż chcę ich zabić po prostu. No, od razu to zrobię. Dobra. E, stać nas właściwie, żeby poprawić jakoś tę sytuację punktową e, najmowaniem ludzi. Zobaczmy. Land Maintenance Modifier brzmi ok. E, tutaj by się przydał jakiś lepszy. I tutaj też Stability Cost w ogóle mnie nie interesuje. No i dobra, chyba lecimy, wiecie? Um, no bo trochę się czeka, nie powiem. Stability Cost, a tutaj Diplomatic Reputation już jest w miarę ok. Dobra, skoro mamy dyplomatów, oczywiście wysyłamy na robienie claimów na naszych rywali. Dwóch najsłabszych najpierw. Mossi na razie atakował nie będę. E, pewnie mają dobre sojusze i tak dalej. Pytacie, czy mam zamiar robić jakiś sojusz. Lubi mnie i Timbuktu, i Songhai, ale wiem, że oba są dosyć agresywne na początku i będą chciały mnie wzywać do wojen, więc na razie odrzucę wszelkie propozycje. Mnie nikt nie zaatakuje, jak podbiję Jolof um, i ewentualnie będę potrzebował sojusznika na przykład na Macinę, to się zastanowię. Ale na razie, na razie mnie to nie interesuje. Tego jeszcze też wyrzucę, tego zatrudnię. Zaraz zobaczymy, kogo nam trafi. Znowu stability. Trzy razy z rzędu, to jest praktycznie niemożliwe. Production efficiency już jest ok. To powinno też wspomóc produkcję złota. Chyba odrobinę wspomogło, nie jestem pewien. Tak czy owak zarabiamy dalej sześć dukatów. Um, Dobra, róbmy właściwie claimy na wszystko wokół. Na kogo mamy jeszcze? Mossi, Dżene, Macina. No to... No to też. Nie, Mossi, Dżene, Jolof. A Macina? Nie wiem, czemu się wyświetliło. Chyba poprawiają ze mną relacje po prostu. Dobra, trzeba szybko pobożność też trochę zwiększyć. Mm, jeśli chodzi w sumie o fokus, to damy sobie też na e, administrację. Będziemy chcieli w miarę szybko rozpocząć ekspansję, bo e, Timbuktu wypowiedziało na Macinę. No dokładnie, a jakbym się sprzymierzył mm, z Timbuktu, e, to by mnie wezwali i nie miałbym spokoju po prostu. A w ten sposób unikam niepotrzebnego rozlewu malijskiej krwi w cudzej sprawie. O, tyle powiem. Momencik, sprawdzę tylko jeszcze, jak tam O B S dziesięć minut. Myślę, że odcinek otwierający może być trochę dłuższy. Tak, wszyscy lubią odcinki otwierające. Nawet ja oglądam no, różnych youtuberów właśnie odcinki otwierające. Potem niekoniecznie, wiem jak to wygląda, potem się robi lekka monotonia, ale odcinki otwierające są zawsze najciekawsze, tak mi się wydaje. Odcinki otwierające i zamykające. No, chociaż czasami zdarza mi się, że taki odcinek po prostu randomowo, że tak powiem, z dupy oglądam. A jak to jest u was w sumie? Powiedzcie mi, to też mi dacie znać, nad czym się bardziej skupiać, czy jakoś tutaj robić jakieś większe show, że tak powiem, w pewnych momentach, czy nie. No, zresztą. E, dobra. Konwersja powoli, powoli idzie. Widzę, że tutaj e, sporo też ludzi konwertuje. Mam nadzieję, że Jolof co nieco pokonwertuje za mnie. Konwertują właśnie swoją stolicę. Właśnie to zrobili. Teraz Sinę. E, pozwolę im w sumie pokonwertować to wszystko. Wow, Timbuktu wygrało i naprawdę zabrało dużo ziemi. Dwie prowincje, trzy. Hmm. No nie wiem, nie wiem. Dobrze by było e, zaatakować... No, mają sojusz z Kongiem. A akurat Kong to też jest bardzo ciekawa prowincja. Warto będzie mieć na niego claima. Jeśli bym na przykład zaatakował e, Jolof, oznaczył Macinę jako e, ko, e, ko-beligerenta, czy tak? Tak mniej więcej to się nazywa teraz? Mm. No właśnie, jeszcze jedna sprawa. E, pewnie będzie mnóstwo komentarzy o tym, że nie mam kozaków i nie mam wielu rzeczy. No tak, nie mam estate'ów, nie mam rozszerzonego paska zmieniania kultur, ani innych pierdów zwią- związanych z kozakami. Tak, bo nie mam kozaków.
Tak więc jeśli chcecie mnie wspomóc czy coś tam, żebym kozaków tych zdobył, no to wiecie w sumie, co możecie zrobić, prawda? W opisie jest reflink, możecie obejrzeć, nie wiem, jakąś reklamę, czy tam w nią kliknąć, nie wiem, czy to coś daje. Chociaż jeśli chodzi o YouTube'a, to trochę się zejdzie, zanim jakąś wypłatę zgarnę, ale jeśli chodzi o reflinki, to jakbyście je zrobili. Jeśli już zrobiliście, no to nic nie poradzicie, może jakieś nowe znowu tam wrzucę kiedyś, zrobię film. Ale jeśli nie, no to możecie poświęcić te parę chwil, nawet chyba nie trzeba potwierdzać e-mailu, po prostu wpisujecie go, się rejestrujecie i tam do mnie wpadnie jakieś tam e, złoty czy dwa. Już w tym momencie jest chyba około dwóch dyszek, więc e, wypłaty chyba od stówy. E, to by było równo dwadzieścia euro na kozaków, prawie że idealnie. No czy to nie jest świetny pomysł? No powiedzcie mi. No jest świetny pomysł. Faust, to jest genialny pomysł. Tak powinniście w tym momencie powiedzieć jednogłośnie. E, no i dobra. Teraz jest mi potrzebny jakiś sojusznik. Hmm, albo nie, ogarnę sobie tak o. Tylko będę musiał pojedynczo ich wykańczać. Dorzucę jeszcze jeden oddział na przykład najemników. Dwa oddziały najemników. Zobaczymy, jak bardzo to zuboży moją kasę. O dukata tylko. Dukata trzydzieści siedem. To niewiele tak naprawdę. Niewielka cena, że tak powiem. No i dobra, i oznaczymy... Um... Dobra, dostaniemy trochę pobożności kosztem punktów. Bago przekonwertowane. No to może coś tutaj teraz. czterdzieści pięć miesięcy to trochę potrwa, ale warto zacząć. No i tak, o Macina nie dołączy. Będę musiał oddzielnie zaatakować. A może właśnie zaatakuję Macinę. Znaczy Jolof. I Kong dołączy od tak. Kong ma jakieś jeszcze sojusze? Z Dagbonem. Gdzie jest Dagbon? Tutaj. Niekoniecznie się go obawiam, ale jednak nie będę tego robił. Czyli co? W ten sposób polecimy. Oznaczymy Jolof i Jolo? Chyba Jolo. Najpierw zniszczymy Jolof właśnie. To powinien być raczej stack wipe. Mamy przewagę w większości rzeczy. No dokładnie. Tu raczej bez jakichś tam większych niespodzianek, tylko się tak ekscytuje, wiecie, na pokaz. Dobra, pyk, pyk. Zaraz na szybkości ogarniemy. No ja łodzi nie mam, więc nawet nie będę się bawił w walki jakieś z łodzmi. Z łodziami, z łodzi... A, nieważne. Dobra, zgarnijmy wojsko, poczekajmy aż... O kurczę, oni mi tutaj oblegają.
Zostawmy może trzy regimenty i spróbujmy zaengage'ować tą armię. Mają tam jedenaście tysięcy, ja będę miał dwanaście. osiem, cztery. Oni będą, oni nie będą mieli w ogóle konnicy, ale mają zero, dwa, trzy lepszego. No i zdobyli Jomę, no. Może mnie zaengage'ują, nie? Idą na Jolof. W takim razie ja wejdę tutaj. Zobaczymy, jak zareagują. Bonoman wypowiedział wojnę Kongowi. Mam nadzieję, że... Oczywiście się nie zgadzam. Dobra, może wejdę tutaj. Rozdzielili się idealnie. Wskoczę w takim razie na Mossi. Macina chce się poddać. Nie, Macina chce so, e, pokoju, albowiem oblega Jomę. Muszę ją szybko odbić w takim razie. Wolof zdobyty. Skoczę teraz na Wagadu. I na Segu. Coś, coś muszę pooblegać przede wszystkim. To jest e, podstawa. Poblokować um, budowę nowych regimentów. Dobra, to skoczę na Massinę. Ja już sobie to pokonwertuję, jak już tylko to zdobędę, więc na luzie. Nie ma co się martwić. Dobra. Może ty idź tutaj na Segu. Się spotkajcie. Ty dołącz też, generale. Nice. No i teraz możemy obstawić na przykład Kong. Kurczę, mają tutaj osiem tysięcy właśnie. Oj, już nie mają chyba. Nie, mają dalej. Słabe, bo słabe, ale jakbym teraz skoczył, pięć tysięcy będzie. Hmm. A jednak zwycięstwo. I to całkiem naprawdę dobre. O, niestety muszę naokoło. Okej, Wagadu zdobyte. No i dobra. No i zwycięstwo pierwsze. Niestety sporo War Exhaustion nam wpadło. E, no tego się przyznam nie spodziewałem. Zostawmy tutaj najemników. Więcej nie ma. No to zostawmy w ten sposób. I zejdźmy stamtąd.
No. No i tak się żyje powoli na tej wsiuni. Przydałby mi się inkwizytor, ale wiem, że o takiego ciężko. Tutaj lutujemy. Właściwie to jest dobry pomysł, żeby trochę polutować. Zawsze jakiś hajs, że tak powiem. Też jak będziemy e, lecieli na pokoje, to musimy jakoś to ogarnąć z overextension i z aggressive expansion. Nie, agresywna ekspansja chyba nie będzie jakaś tragiczna. E, tak mi się wydaje. Hajsy też możemy w sumie wziąć. No zaraz zobaczymy. Kong. Oczywiście. Pyk. Oczywiście. Pyk. E, I teraz tak, Jolof również pełna ekspansja, a Macinę chyba zwasalizujemy, tak mi się wydaje. Dobra, tutaj nic, nic. Pełna integracja. A Macinę, na co my mamy claimy? No to na co mamy claimy, możemy w sumie wziąć. Zrobimy tak. I Malian Vassal, give up claims. Pieniędzy nie mają. Dobra. Pyk. U, drogo. No ale. I pyk. No. I jest naprawdę całkiem nieźle. Jeśli chodzi o agresywną ekspansję, to całkiem spora wpadła. E, ale myślę, że... O, mam wojnę z Bonomanem. Conquest of Kong. No to czuję, że wpadnie nam jeszcze jeden wasal w tej wojnie. Bonoman się zowie. Poprawiajmy relacje oczywiście z Maciną. E, czemu zwasalizowałem? Bo mam zamiar oddać jej, e, jej kory. Trzy dokładnie. Od, um, od Timbuktu. Myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł. Tutaj wojsko trochę rozdzielę. Ktoś mi się chce buntować. Chcą mi się buntować animiści. W takim razie zbiorę wojsko i się przygotuję na zamach stanu. Może na razie tutaj... O! Bonoman jest całkiem duży. Ma sojusz z Oyo. No nie wiem, nie wiem. Hmm, czy jednak będzie tutaj jakaś próba wasalizacji. Są naprawdę nieźli. Gdybym nie wyrolował dziewiątki w pewnym momencie, to mogłoby być naprawdę nieciekawie. Dobra, zbuntowali mi się animiści. Mam naprawdę dużo War Exhaustion. Chyba trochę jest mniejsze.
Bo jest, no, ciężko. Muszę zapobiec um, konwersji siłą. Mają sporo konnicy. Musimy mieć przynajmniej tyle samo konnicy. Dobra, trochę jeszcze pobożności wpadnie. Dobra, piętnastotysięczna armia. E, to już jest coś, że tak powiem. Kantor był animistyczny. Powiem tak, atakujemy z kwietniem. szesnastotysięczna armia, ale mamy lepsze morale. Wyrolowaliśmy dziewiątkę i przegraliśmy to, nie wiem jakim cudem. Dobra, trzeba z Bonomanem zrobić w takim razie biały pokój. Trudno. Bonoman kiedy indziej, nie można wszystkiego naraz zdobyć. Hausa chce sojuszu. Gdzie jest Hausa? Tutaj. Jest biedna jak, jak cygan. W takim razie potrzebujemy sojuszu z kimś. Songhai został e, przygryziony. Timbuktu mamy zamiar zaatakować. Nie, no to w takim razie Songhai. Tylko mam sojusz z Jenne. A, dobra to. Dogadamy się. Może być nawet to. Dorzucimy paru najemników. Wkurza mnie tylko to, że oni tak kurczę konwertują to wszystko. Dobra, spróbujmy teraz zaatakować. No teraz powinniśmy dać radę. Damy radę? No fuck! Ale straciliśmy mniej niż oni, więc teraz myślę, że jak przyjdziemy, to już po prostu na luzie. No i plus jest taki, że teraz Recent Uprising um, w tym patchu został poprawiony. <clears throat> Przynajmniej tak mi się wydaje, że poprawiony, że minus sto e, jest teraz modyfikator. Nie tutaj, tylko na przykład tutaj. O, minus sto. Na ile? Na jedenaście lat. Czyli można by w sumie jakby się uparł zmniejszyć autonomię. Tutaj nie. Tutaj właściwie mógłbym nawet zwiększyć autonomię. Gdzie mi się chcą buntować, to ja pozwiększam. Unrest jest ok. Jakiś drobny. Jakby się chciało coś buntować, to zastanowimy się. <clears throat> No teraz to już jakbym przegrał, to... No nareszcie. Dobra. Merge. A na razie pobawimy się z najemnikami, bo po prostu nie mamy Nie mamy manpowera, no. Takie życie. I wyrzućmy tego najemnika i tego najemnika. Ok, to powinno odciążyć nasz skarbiec. Powinniśmy teraz zmniejszyć maintenance i czekać. Ogólnie nam się force limit powiększył aż do szesnastu. Teraz możemy mieć naprawdę chyżą armię, że tak powiem. Gabu przekonwertowany. No to teraz jakieś mniejsze już prowincyjki. Mm. Stać nas. Rolujmy mm, tego, no, Inkwizytora. Prestige. Dajmy sobie z powrotem Royal Marriage. Ok. E, ogólnie enable Embargo Rivals. Place Relative on a Throne. A można, czemu nie? I kto będzie? Dansfarikeita. No okej, niech, niech sobie będzie. Mamy sojusz z Songhaiem, poprawiamy tam też relacje. I możemy w sumie zrobić więcej claimów na Mossi na przykład. Dobra, Production Efficiency out. Potrzebuję człowieka inkwizytora. Zaraz zobaczymy. Może się trafi, może się nie trafi. Inkwizytora, no proszę. Nawet szybko. No, to znacznie przyspieszy nasze konwersje. Mamy też całkiem niezłą pobożność. Dodatkowy procent, zawsze spoko. No dobra, manpower nam się bardzo powoli odnawia, ale się odnawia, więc to już jest plus. Macina już tutaj konwertuje. Bardzo w porządku. Timbuktu już pokonwertowało zdobyte ziemię. Mossi zdobywa coś tam. Zrobiliśmy kory. Ostatnie kory już dochodzą do skutku. Moglibyśmy już zmieniać kultury, ale na razie nie będę tego robił. Dobra, i wiecie co? Niech no zerknę jeszcze raz na zegarek. dwadzieścia sześć minut. Myślę, że taki odcinek to odcinek o idealnej długości. Powiedzcie mi, jak wam się podoba mniej więcej pomysł na serię. No i wiecie, co możecie zrobić, ocenić. No dobra, tak więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia już jutro o tej samej porze dwunasta trzydzieści, codziennie odcinki o osiemnastej YouTube Universalis. Trzymajcie się, cześć!